Szybko, szybko, tutaj, tu, tu. Cicho! I co wy na to? <laughs> Domek.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Co by nie mówić, to wyprawa na hefalumpy była całkiem udana.
Jesteś pewny, króliku?
Oczywiście. Rozejrzyj się. Widzisz jakiegoś hefalumpa w okolicy?
O rety, króliku, chyba jednak nie całkiem była taka udana.
Króliku, króliku, króliku!
Hefalumpy są wśród nas!
To inwazja!
Ojej, otoczyli nas!
Są wszędzie!
Gdzie?
To się!
Co? Jak?
Chować miód!
Co robić? Co robić?
Otoczyli nas! Słyszycie?
Pomocy!
Stać! Właśnie! Pułapka! Wszędzie pułapki! Dookoła! Uhuhu.
To ja przyniosę przynętę. Co?
Jest! I ekstra super truper hefalumpołapka siup!
O, jej!
Różnowielkościowa, nawet prosiaczki łapie.
Chciałbym zobaczyć, jak hefalump forsuje te umocnienia.
Imponujące, króliku.
A teraz czekamy na atak.